Witajcie w nowej serii filmów Top 10 na naszym kanale. W dzisiejszym odcinku zabierzemy Was do mrocznego, nawiedzonego świata zjawisk paranormalnych, przedstawiając 10 najbardziej nawiedzonych miejsc na świecie, w których byliśmy. Zacznijmy więc dzisiejsze opowieści. Miejsce 10. Opuszczony żłobek na Śląsku. Budynek powstał w okresie PRL-u i pełnił funkcję żłobka dla dzieci pracowników Kombinatu Urządzeń Mechanicznych Bumar Łabędy w Gliwicach. Niestety miejsce okryte jest złą sławą. Podobno dzieci przebywające w tym żłobku były dręczone zarówno fizycznie, jak i psychicznie. W sieci można znaleźć informację, że okoliczni mieszkańcy uskarżają się na dziwne zjawiska w tej okolicy. Szare postacie w oknach, płacz dzieci, szumy dobiegające z wnętrza. Podobno jak w nocy wykona się zdjęcie, to można na nim dostrzec postacie dzieci patrzące się mętnym wzrokiem gdzieś przed siebie. Miejsce z przerażającą historią maltretowanych dzieci. Ponoć do dziś dnia można napotkać w środku błąkające się dusze oraz usłyszeć płacz. Miejsce 9. Zakład psychiatryczny w Owińskach. Historia zakładu zaczyna się jeszcze przed wojną, w 1838 roku, kiedy to budynek jest jedną z najlepszych klinik tego typu. W momencie, kiedy do miasta wkroczyli Niemcy, na terenie szpitala zaczęły dziać się przerażające rzeczy. W listopadzie 1939 roku oprawcy zamordowali wszystkich pacjentów. Część z nich została zabita w murach szpitala, a reszta wywieziona do lasów lub fortu numer 7, który pełnił wtedy funkcję obozu. To właśnie w tym forcie Niemcy zaczęli używać gazu do masowych morderstw, co wypróbowali na chorych z zakładu. Podczas działań pod koniec II wojny światowej kompleks budynków został częściowo zburzony. Z czasem na terenie szpitala zaczęły mieć miejsce niewytłumaczalne zjawiska. Podobno spacerując w okolicy nocą, można dostrzec świetlne ogniki w oknach zakładu. Co ciekawe, zjawiska paranormalne nasilają się w październiku i listopadzie, czyli w tych miesiącach, w których pacjentów szpitala wywieziono na egzekucję. W bezwieczne noce zza murów szpitala dochodzą dźwięki ciężarówek, warkot silników, krzyki i rozmowy ludzi, ludzi wywożonych na masowe egzekucje. Miejsce 8. Bunkier satanistów w Rudzie Śląskiej. Jest rok 1999. Czworo przyjaciół: Karina, Kamil, Tomasz i Robert. Zafascynowanych satanizmem przygotowują się do kolejnej czarnej mszy, którą odprawiają w starym powojennym bunkrze. Cała czwórka interesuje się szatanem i rytuałami, ale dwoje z nich nie jest jeszcze świadoma, że będą dziś złożeni w ofierze. W nocy z 2 na 3 marca Robert i Tomasz malują wewnątrz bunkra odwrócone krzyże. Trzy litery F, będące szóstą literą alfabetu łacińskiego, a w Apokalipsie świętego Jana oznacza to liczbę bestii 6, 6, 6.
Na ścianach bunkra krwawą czerwienią znaczą także krzyż Konfucjusza i symbole bóstwa Amon-Ra. Następnie rytualnym sztyletem dźgają Karinę i Kamila, składając ich w ofierze. Na sam koniec zaplanowali wspólne samobójstwo, ale jednak do tego nie dochodzi. Od tamtej pory w okolicach bunkra można usłyszeć głosy dwójki przyjaciół. Ludzie wyczuwają też obecność dziwnych, nadnaturalnych sił. Miejsce siódme. Wrota piekieł obok Bukaresztu. To tutaj w rumuńskim lesie Boldu Kretescu, zaraz obok stolicy, znajduje się mroczny las z tajemniczym stawem, zwanym Stawem Czarownic. Podobno to miejsce jest celem pielgrzymek wielu kobiet, które oddały duszę diabłu. Nad tym zbiornikiem został stracony też sam Wład Palownik, znany jako hrabia Dracula. W każdą noc przesilenia letniego nad stawem zbierają się czarownice w celu odprawiania mrocznych rytuałów. W jeziorku nagromadzona jest dziwna, potężna moc, która sprawia, że spełni się każde rzucone zaklęcie. Okoliczni mieszkańcy trzymają się z daleka od tego przeklętego miejsca. Zwierzęta nie piją też z niego wody. Legendy głoszą, że nocą można zauważyć kuliste błyskawice, czy też nawet lokalne burze. Staw nigdy się nie zmienia, nie wysycha i nie napełnia, a jego nieskończone dno jest wrotami do piekieł. Miejsce szóste. Bromierzyk. Wieś Wisielców. Po niegdysiejszej wsi zlokalizowanej w Puszczy Kampinoskiej zostały tylko fundamenty zabudowań. Według podań, jeśli ktoś postanowił się powiesić, nawet mieszkając daleko od Bromierzyka, na miejsce swojej śmierci zawsze wybierał ten las. Legendy o niewyjaśnionych zjawiskach w okolicy przekazywane były z pokolenia na pokolenie od niepamiętnych czasów i urosły na taką skalę, że zaczęto nazywać to miejsce polską Aokigaharą. Po zmierzchu słychać tam podobno dziwne szepty i zduszone jęki. Jak twierdzą świadkowie, są to odgłosy osób zamordowanych przez Sowietów podczas II wojny światowej. Często między drzewami przemykają białe postacie. Zaś jeśli wjedzie się do lasu samochodem i zgasi silnik, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że auto już nie odpali. Miejsce piąte. Poveglia, wenecka wyspa śmierci. Podczas pandemii dżumy dziesiątkującej włoskie miasto, Poveglię wybrano na odseparowany od świata cmentarz ofiar tej czarnej śmierci. Z czasem na miejscu mogiły powstał szpital psychiatryczny. Wyspa usytuowana w malowniczym obrębie weneckiej laguny pomiędzy Wenecją a Lido jest uznawana za swoiste siedlisko grozy. W obliczu hekatomby rozpoczętej w styczniu 1348 roku zaczęto transportować w to miejsce wszystkich dotkniętych dżumą. Zarażeni ludzie, przypominający żywe trupy, Mieli dokonać tutaj swojego żywota. Po wielu latach wyspa stała się masowym grobem ofiar co najmniej trzech wielkich epidemii. W 1922 roku władze zadecydowały, że wybudują tutaj szpital psychiatryczny. Jak się okazało, w zakładzie dochodziło do wielu odstępstw co do prawidłowego postępowania z chorymi. Pacjenci zamknięci w odizolowanym zakładzie już na samym początku mieli skarżyć się nie tylko na złe warunki, ale również na aurę niepokoju. Wyobraźnia, zwłaszcza gdy karmiona jest strachem i lękiem, potrafi budzić demony. Stosunkowo szybko wyszło na jaw, że azyl był tak naprawdę diabelskim szpitalem psychiatrycznym. To tutaj odbywały się prawdziwe tortury i eksperymenty, choćby lobotomia, wyjątkowo drastyczna, bo najprawdopodobniej przeprowadzana bez żadnego znieczulenia. Jeden z lekarzy, który dopuszczał się zbrodniczych eksperymentów, nie mogąc wytrzymać presji, popełnił samobójstwo. Wszystkie te zbrodnie i cierpienie ludzi dały początek zjawiskom paranormalnych w postaci szeptów czy zjaw oraz błysków świetlnych widzianych na wyspie. Miejsce czwarte. Zofiówka, szpital psychiatryczny w Otwocku, uważany za jedno z najbardziej nawiedzonych miejsc w Polsce. W czasie II wojny światowej Niemcy w ramach akcji T4, czyli likwidacji życia niewartego życia, rozpoczęli na terenie Zofiówki masowe mordy upośledzonych osób. Bestialsko zabito tutaj ponad 100 ludzi, a resztę przymusowo wywieziono. Ośrodek zamknięty został pod koniec lat 90. i od tamtej pory stoi mroczny i pusty. Z dnia na dzień popadając w coraz większą ruinę. Drugowojenne wydarzenia zapoczątkowały serię paranormalnych legend o tym miejscu, a oto kilka z nich. Do sanatorium trafiła kiedyś pewna zakonnica, która wróciła z misji w Afryce. Zachorowała na schizofrenię, którą w Zofiówce próbowano wyleczyć. Niestety kobieta po kilku tygodniach leczenia popełniła samobójstwo. Zapiski pochodzące z 1958 roku, które prowadzone były przez pracujące w zakładzie pielęgniarki, wskazywały na to, iż w budynku regularnie dochodziło do paranormalnych zjawisk. Często słychać było nienależące do nikogo kroki, a niektóre z przedmiotów samodzielnie się przestawiały. Pacjentom często zsuwały się pościele, a chorzy czasem mieli wrażenie, że ktoś ich dusi. Dopiero interwencja księdza egzorcysty sprawiła, iż nadprzyrodzone moce zniknęły. Jedna z legend głosi, że w zakładzie dla nerwowo i psychicznie chorych Żydów samobójstwo popełnił niejaki nauczyciel. Zakochał się ponoć w jednej z uczennic, która nie odwzajemniła jego uczucia. Duch nauczyciela do dziś ma się błąkać między obdrapanymi ścianami Zofiówki.
Miejsce trzecie. Las Hoia-Baciu w Rumunii. Położony w samej Transylwanii, jest powszechnie uważany za jedno z najbardziej niepokojących miejsc na świecie. Często określany jako rumuński Trójkąt Bermudzki, jest obiektem występowania licznych zdarzeń aktywności paranormalnej. Niektórzy doznają tutaj mdłości lub migreny, dziwnych wysypek, zadrapań czy oparzeń na skórze. W lesie rosną zdeformowane drzewa, podczas gdy inne mają na pniach i gałęziach tajemnicze zwęglenia. Głęboko w lesie znajduje się również prawie idealnie okrągła polana, na której nic nie rośnie. Również leśne zwierzęta Hoia-Baciu są niezwykłe. Zdarzyło się, że grupa wędrowców została zaskoczona nagłym pojawieniem się ogromnego wilka. Bestia przez chwilę patrzyła na ludzi, po czym spokojnie odeszła w sobie tylko znanym kierunku. Okoliczni mieszkańcy są przekonani, że las jest nawiedzony, a nawet może być domem samego diabła. Większość ludzi boi się nawet tutaj wejść. Są święcie przekonani, że ci, którzy wchodzą między drzewa Hoia-Baciu, mogą już nigdy nie wrócić do domu, ponieważ według niektórych teorii w lesie znajduje się brama do innego wymiaru. Miejsce drugie. Aokigahara, Las Samobójców. Zlokalizowany w Japonii u podnóża Świętej Góry Fuji, las Aokigahara zwany jest Morzem Drzew. Swoją wyjątkową popularność zawdzięcza pewnej książce zatytułowanej Podręcznik dla samobójców. Bestseller sprzedany w ponad milionie egzemplarzy opisuje las jako idealne miejsce na zakończenie życia. Po publikacji książki wielu czytelników wzięło sobie do serca słowa autora i tak zaczęły się masowe samobójstwa w Morzu Drzew. Ich skala jest tak bardzo duża, że w 2004 roku znaleziono 108 ciał i przestano w ogóle liczyć przypadki następnych. Na obrzeżach lasu znajdują się liczne znaki zniechęcające do odebrania sobie życia oraz zachęcające do kontaktu z instytucją niosącą pomoc. Wchodząc do lasu, po chwili można dostrzec niezliczoną liczbę sznurków, znaczników czy linek przywiązanych do drzew. Każda z nich to inna historia człowieka. Niektóre prowadzą do porzuconych obozów, a inne do ciał. Czemu jednak Aokigahara uważana jest za nawiedzoną? To tutaj w pradawnych czasach miały mieć miejsce niezidentyfikowane rytuały, a wulkaniczna ziemia ma specjalną do tego idealną energię. Legendy głoszą, że las nawiedza duch kobiety lub zakochana para, która dawno temu popełniła tutaj samobójstwo. Aokigahara jest tak bardzo znanym miejscem, że powstał nawet film przedstawiający jej mroczną historię.
Może oni na przykład
O nie. Miejsce pierwsze. Dwór Czarnego Pana. Wśród malowniczych mazowieckich pól skryte są ruiny dworu z początku XX wieku. Nadgryzione zębem czasu naznaczone są tragedią rodziny, która w nim mieszkała. Sam budynek ma bardzo burzliwą historię. Wielokrotnie został przejmowany siłą na początku przez Niemców, a później Sowietów, ulegając powolnej dewastacji. Zniszczenia dopełnił pożar z lat 90., który obrócił zabytek w totalną ruinę. Dziwnym trafem pożar wybuchł wtedy, gdy syn dawnego właściciela domu rozpoczął starania o jego odzyskanie. Dwór pozostałby pewnie jedną z wielu opuszczonych ruin, gdyby nie pewne zdarzenie. Rodzina z dwójką dzieci przejeżdżała biegnącą nieopodal drogą, gdy w pewnym momencie ujrzeli w oddali niezwykle interesujące ruiny. Postanowili się zatrzymać i zrobić kilka zdjęć temu urokliwemu miejscu. Dwoje chłopców, 2- i 3-latek, natychmiast pobiegli pobawić się w środku. Jak później relacjonowała rodzina, mimo że był środek słonecznego i pogodnego dnia, od razu wyczuli, że coś jest nie tak. Mieli nieodparte wrażenie, że ktoś ich obserwuje. Rozejrzeli się więc wokół, jednak otaczały ich tylko pola. W pewnym momencie przeniknął ich lodowaty dreszcz. Wtedy ujrzeli, że ich młodszy synek z kimś rozmawia. Gwałtownie gestykulował i co chwila potakiwał albo kręcił głową, jakby komuś odpowiadał na pytania. Jednak przed nim nikogo nie było. Dziecko prowadziło przedziwną konwersację z pustą przestrzenią. W pewnym momencie chłopiec wskazał w ich stronę i powiedział: tam jest mój tata i on mi na to nie pozwoli. Gdy rodzice zapytali się chłopca, z kim rozmawiał, odpowiedział on, że z Czarnym Panem, który wyszedł z tego dworku. Jeżeli podobała się Wam ta seria, pamiętajcie o pozostawieniu łapki w górę i subskrypcji. Pamiętajcie, że w ten piątek opublikujemy film, gdzie wybraliśmy się w okolice Zofiówki, do pewnego nawiedzonego sanatorium i kaplicy, gdzie namalowano pentagramy na ścianach. Do zobaczenia na następnej wyprawie.